No siema. Jestem Michał i chcę cię zaprosić do mojego świata. Mieszkamy w tym tiny house'ie z dala od dużego miasta. Trochę mieliśmy dosyć hałasu i miasta. W pewnym momencie przeraziła mnie też taka idea wzięcia 500 000 kredytu na mieszkanie, w którym niekoniecznie czułem się dobrze. A spodobała nam się idea upraszczania życia, minimalizmu. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to pozwól, że się przedstawię. Ja mam na imię Michał, jestem wychowankiem lat 90. w wielkich blokowiskach. I już jako nastolatek zaczynałem pracować przez internet, jako freelancer. Dlaczego zdecydowaliśmy się na mieszkanie w tiny house'ie, w takim niewielkim metrażu? No więc cała historia od początku. Na chwilę przed pandemią jeden z doradców kredytowych wyliczył na naszą zdolność na jakieś plus minus 1,5 miliona złotych. I ta kwota bardzo kusiła, ale z drugiej strony bardzo mocno przerażała. Taki duży kredyt mieć na głowie. Mieszkaliśmy wtedy w niedużym mieszkaniu w Bydgoszczy. W lutym 2020 roku wróciliśmy z ponad dwuipółmiesięcznej wyprawy po Tajlandii. No i planowaliśmy tam wrócić i zostać na dłużej. Mieliśmy trochę oszczędności, a w związku z czym to mieszkanie nas jakoś tam przesadnie mocno nie wadziło. No ale w marcu 2020 roku, jak wiesz, wszystkie loty zostały odwołane, anulowane, no więc powrót tam nie był możliwy. Więc trochę utknęliśmy. Zastanawialiśmy się, jak będzie wyglądała nasza najbliższa przyszłość. Czy lata po pandemii będą normalne? Czy będzie można wrócić do Tajlandii? Jak to będzie wyglądało? Równocześnie od kilku lat sporo czytałem o minimalizmie, o off-gridzie, czy takim trochę życiu poza systemem. Co do zasady, bardzo podobała mi się idea prostego życia, takiego świadomego, uważnego, ale nie do końca podoba mi się idea ascezy, takiego ograniczenia wszystkiego, co tylko możliwe. Ciekawa jest dla mnie też idea samoograniczania się, czyli takiego świadomego wyboru życia, ograniczania zakupów, wydatków, czy kontroli samego siebie. No a równocześnie są nawet tacy minimaliści, którzy mówią, że maksymalnie 10-15 produktów, które tylko możesz mieć. To nie było coś, co mi odpowiadało. Tymczasem dla mnie minimalizm zaczyna się tu, w głowie. Bo chodzi o to, jakie decyzje podejmujesz. Czy podejmujesz je świadomie. I dobre korzystanie z tego, co już się ma, a niekoniecznie zamartwianie się, że ma się tylko dwie pary spodni. No i ta idea zaczęła nam się coraz bardziej podobać. Zacząłem też czytać o tiny house, o domach na zgłoszenie i tak dalej, i tak dalej. A to jest jedna z takich cech mojego charakteru, że potrafię w research. No i okazało się, że budowa takiego domu szkieletowego jest właściwie stosunkowo prosta. A nawet okazało się, że są miliony, no może tysiące ludzi, którzy zbudowali taki dom, nawet nie mając żadnego doświadczenia w budowlance. I tak właśnie zaczęła w nas kiełkować idea.
Idea budowy własnego domu, takiego jak my chcemy, a w dodatku głównie własnymi rękami. Po kilku miesiącach szukania działki, porównywania, sprawdzania, w końcu padła decyzja na budowę małego domu na ziemi moich teściów, który miał być takim domem weekendowym, takim na wakacje, takim, z którym można po prostu pojechać sobie na kilka dni i tam odpocząć. Ale już w trakcie budowy zauważyliśmy, że chyba nie będzie miało sensu żyć na dwa domy. Trochę tu, trochę tam, a równocześnie ten dom całkowicie nam wystarczy. Nie potrzebujemy więcej. Już na poziomie budowy postanowiliśmy, że nasz dom będzie nowoczesny, ale minimalistyczny. Miało być prosto i przytulnie, ale to była świetna okazja, aby pozbyć się masy niepotrzebnych rzeczy. Nasz dom, ten oto tutaj, ma 56 m2 powierzchni użytkowej. Staraliśmy się go zaprojektować w taki sposób, żeby maksymalnie wykorzystać całą dostępną przestrzeń. Jednym z zarzutów dotyczących wielkości tego typu domu było to, że nie ma w nim zbyt wiele powierzchni do magazynowania. I to prawda. Ale dzięki temu mamy po prostu mniej rzeczy. Nie zbieramy przydasi. Nie chodzi o sztuczne, ciągłe usuwanie rzeczy ze swojej okolicy, ciągłe wywalanie rzeczy. Jak każdy człowiek, ja też mam szufladę niezorganizowanych kabli, które po prostu sobie leżą. Są takie nieuporządkowane w jakiejś szufladzie. Ale co do zasady, staramy się po prostu być świadomi tego, co mamy i czego potrzebujemy i możliwie po prostu upraszczać swoje życie. Biednym nie jest ten, który ma mało, ale ten, który tęskni, żeby mieć więcej. Przy okazji przeprowadzki nauczyłem się też, że nie ma sensu przywiązywać się do rzeczy. Rzeczy to tylko rzeczy. Dzisiaj są, a jutro może ich po prostu nie być. Wydaje mi się, że dużo lepiej pamięta się to, o czym i z kim się rozmawiało, niż to, co się jadło, na przykład w drogiej restauracji. To są właśnie rzeczy, które mają prawdziwą wartość. Kiedy masz mniej rzeczy, bardziej doceniasz to, co masz. Budowa naszego domu w całości kosztowała jakieś 185 tysięcy złotych i to licząc już z przyłączami, instalacjami, wyposażeniem, budową, kosztami budowy zewnętrznych osób, aż po taras i ganek. No, poza kuchnią na raty zero nie wzięliśmy na tę budowę żadnego kredytu. I spokojnie dałoby się z tej kwoty zejść pewnie jakieś 30-40 tysięcy złotych, gdyby zrezygnować z materiałów ekologicznych i trochę mniej rzeczy takich pod siebie, gdybyśmy chcieli tutaj zastosować. To prawda, że nasz dom nie jest duży. W zabudowie ma 35 m2, jest to budynek 5,5 na 6,5 i to nie jest dużo.
Ale sam metraż jest całkowicie wystarczający. Jeśli pomyślimy o tym, że przeciętna polska rodzina żyje na podobnym metrażu w bloku, no ale my oprócz tego mamy 20 m2 tarasu i prawie 1,5 hektara łąki i lasu wokół. Za chwilę minie rok, od kiedy mieszkamy w tym budynku i szczerze powiedziawszy, to naprawdę nie widzimy żadnych wad tego rozwiązania. Jeśli Was interesuje proces budowy tego domu, zastosowana technologia, to dajcie znać w komentarzu, czy w jakiś inny sposób przygotuję na temat osobne materiały, postaram się więcej podzielić wiedzą, jak udało nam się tam zbudować w takich kosztach, dlaczego akurat tyle, co można było zrobić taniej, a co pewnie bym zmienił, zrobił trochę inaczej. W pewnym momencie zacząłem prowadzić TikToka, który miał być taką formą pamiętnika. Ola prowadziła też Instagrama. I jednym z najczęstszych pytań, które tam się powtarzało, było to, z czego żyjemy, jak planujemy się utrzymać z dala od jakiejkolwiek dużej miejscowości. No bo faktycznie, gdybyśmy chcieli pojechać do Tucholi, Świecia czy Chojnic, czyli takich miejscowości powiedzmy plus minus 30 tysięcy mieszkańców, to jest co najmniej pół godziny jazdy. Do Bydgoszczy, Grudziądza grubo ponad godzinę. Więc co z pracą? Więc oboje z Olą pracujemy zdalnie. Ola ma swoją własną markę biżuteryjną i robi naprawdę piękne, małe arcydzieła. Zresztą popatrzcie sami. Natomiast moje dochody pochodzą z dwóch podstawowych źródeł. Po pierwsze, mam agencję marketingową, gdzie skupiamy się głównie na reklamach dla klientów e-commerce. Robimy po prostu reklamy w internecie. A drugie źródło moich dochodów to działalność wydawnicza. Tworzę kursy, napisałem kilka książek, zresztą jedną wam zaraz pokażę. I to jest główny powód, dlaczego w ogóle tworzę ten film i mam swojego TikToka. Chciałbym tutaj być maksymalnie transparentny. Robię to wszystko dla pieniędzy. Moja działalność wydawnicza sprowadza się do tego, że piszę książki, e-booki, dzielę się też wiedzą na temat produktywności. Mojego bloga zacząłem prowadzić w 2013 roku. Od kilku lat prowadzę również fundację pod tą samą nazwą, gdzie dzielimy się bezpłatnie wiedzą na ten temat. W pracy zdalnej można bardzo łatwo sobie dorobić. W moim przypadku taka praca dodatkowa na początku jako copywriter, później jako deweloper stron internetowych, a później jako producent wideo, wideo 360, fotograf, bla, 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 to była właśnie praca dodatkowa. Ale z czasem okazało się, że ta praca dodatkowa zaczyna przynosić więcej zysku niż praca na etacie. Tak zostałem przedsiębiorcą. Jeśli ty chciałbyś dowiedzieć się, w jaki sposób znaleźć pierwszą pracę zdalną, zostać freelancerem albo po prostu sobie dorobić, to chciałbym cię serdecznie zaprosić na moje bezpłatne wyzwanie 500+. Uczę w nim, jak w ciągu 30 dni zrobić nie mniej niż 500 zł przez internet. W jednym z pierwszych maili, w tym bezpłatnym wyzwaniu 500+, mówię o tym, że nie dam wam ryby, ale nie dam też wam wędki. Nauczę was krok po kroku, jak zbudować własną wędkę, gdzie łowić, żeby sprawiało wam to przyjemność, a nawet jak upiec rybę.
To porównanie robi się coraz bardziej skomplikowane. I taką rzeczą, która bardzo często pojawia się w odpowiedziach na moje maile, jest to, że ja nie obiecuję złotych gór. To nie jest tak, że to jest jakaś kolejna oferta bitcoinowa, MLM-owa czy coś takiego, w której o, dzisiaj popracujesz, jutro staniesz milionerem. Absolutnie nie. Uczę po prostu, jak legalnie znaleźć pracę przez internet w zawodzie, w którym pracuje kilka milionów ludzi na całym świecie. Wstępnie obiecałem sobie, że postaram się publikować jeden film w miesiącu na tym kanale YouTube. Mniej więcej w takim formacie. Luźnej pogadanki o rzeczach, które są dla mnie ważne. A dzisiaj? No co? Chyba coś na YouTubie się mówi w stylu zostaw łapkę w górę, pamiętaj, żeby subskrybować ten kanał lub jakieś takie inne rodzaju rzeczy. Nie wiem, czy ktokolwiek ten film zobaczy, obejrzy, czy podoba wam się to, co robię. Jeśli tak, dajcie po prostu jakiś znak, czy jest sens, żebym robił coś więcej na tym YouTubie. Podoba mi się format TikTokowy, bo to tylko jedna minuta. Łatwo tam się ogarnąć, szybko zrobić jakiś taki materiał. A YouTube wymaga jednak więcej pracy. Kamera, obiektyw, montaż. Ale mam ochotę trochę się w to pobawić, więc dajcie po prostu znać, czy macie ochotę. Cześć, na razie, pa.